Mamy do siebie pretensje o to, że szczególnie w pierwszym fragmencie meczu zagraliśmy zbyt mało agresywnie. Nie odbieraliśmy drugich piłek, gdzie nasze ataki są ukierunkowane jak gdyby pod tą fazę odbioru piłki. Daliśmy zbyt dużo pola przeciwnikowi i to w tym fragmencie zespół Zabrza przeważał. W drugiej połowie zagraliśmy lepiej. Bramka wyrównująca dodała nam wiary w to, że możemy stąd wywieźć 3 punkty. Myślę, że dla nas były dwie takie po zdobyciu bramki sytuacje kluczowe. To jest pierwsza, gdzie Kamil Wilczek trafia w spojenie słupka z poprzeczką, a druga to jest bardzo szybka akcja, którą wyprowadziliśmy z prawej strony Pawła Cziczmana i żałujemy bardzo, że podanie, które doszło, byłoby podaniem otwierającym drogę do siatki naszemu kapitanowi. No i w najmniej oczekiwanym dla nas momencie utraciliśmy bramkę, która spowodowała, że dzisiaj ponieśliśmy porażkę. Na tej pozycji, której gra Ruben, oczekujemy od niego pewnych zachowań przez cały mecz, nie tylko fragmentami. Jedno zagranie, bardzo ważne dla nas, bo podanie otwierające drogę do siatki dla Marcina Robaka, nie zamydla jak gdyby obrazu całego meczu i to jest pozycja, na której oczekujemy przytrzymania piłki, gry kombinacyjnej między strefami. Ruben tego nie robił. Stąd momenty, że mieliśmy problem z grą, którą od siebie jak gdyby oczekiwaliśmy. Zmiana na Kamila Wilczka spowodowała trochę inne ustawienie, ale to właśnie tak jak powiedziałem, to właśnie Kamil miał sytuację meczu i dla nas. I bardzo żałujemy, że piłka trafiła w poprzeczkę, a nie wpadła do siatki.